Czasem ktoś cię okradnie, a czasem ci trochę itemków wpadnie. Gdy grając nabierasz ochoty, to dziki pies cię ugryzie w klejnoty. W końcu expa trochę wpadnie, ale ktoś ci broń okradnie. Piszesz wtedy do GMA, a on myśli, że to ściema. Gdy nazajutrz wstajesz z rana, bardzo boisz się o bana. Jednak bana nie dostałeś, lecz niestety się nie wyspałeś, wreszcie wbiłeś next levela, i bardzo cię to rozwesela. Aż tu nagle mama krzyczy, że za dużo jesz słodyczy. Ty ze złości trzaskasz drzwiami, ktoś nawala cię cheatami. Ty się wkurzasz już na maksa, a w Metinie wielka kraksa. Koń o konia się wywalił, kowal 5 itemków spalił. W końcu koń.